Dziyń dobry. Dziś chcã wōm pokŏzać, jako robiã drożdżówki z jabkami. Do tego przepisu użyjymy 500 g mąki, 30 g drożdży, 80 g masła, 70 g cukru, szczypta soli, 250 ml mleka. Do nadzienia potrzebujymy sztyry wielkie jabłka, jŏ niy mōm wielkich, bo ich trzeba bydzie ôbrać, wziyłach piyńć, 2 łyżki cukru i możecie, ale niy musicie użyć cynamon, jak fto lubi, jak fto woli. I do posmarowania roztrzepane jedno jajko bydymy tyż potrzebować. Teroz sie przemieszczã w inkszõ strōnã kuchni i pokŏżã wōm, co robiã nojprzōd. No i żech już tu je. Na małym ôgniu rozpuścimy te masło w rōndelku. Na takim malutkim ôgniu se go musimy rozpuścić. Jŏ se tu zmyńszã. I pod kōniec bydymy dŏwać mlyko, żeby to trocha zletnić. No i mie sie już tu to masełko pomału kōńczy rozpuszczać. To wlejã to mlyko i lekko to podgrzejã, żeby to lekko było ciepłe. No i do tego lekko podgrzotego mlyka z masłym teroz wkruszymy drożdże. Ô, to mi spadło. Jak nojbardzij je pokruszyć. Tak. Kōnsek drożdży mi spadł. I dokładnie musimy to w tym mlyku z masłym wymieszać. No i jŏ już mōm tukej te drożdże rozpuszczōne, ôdstawiã to na chwilã na bok. I teroz weznã se wielkõ miskã i przesiejã ta nasza mōnka do tej miski. Bydymy se to przesiewać. Na sito i do michy. Jŏ se jōm zarŏz tu fajnie w puch przesiejã. No i mōnka mōm przesiŏtŏ, teroz dōm cukier, szczypta soli I wleja te masło z drożdżami i bydymy wygniotać ciasto na to, żeby było gładkie i fajne. Jak to wygnieta, to Wam pokażę. No i tu ciasto już jest wyrobione, nie przykleja się do ręków. Tak to wygląda. Bo powiem szczerze, że użyłam mąki pszennej, nie oczywiście do tego. I jak żech wyrobiała to ciasto, lekko żech se też mąką podsypywała, żeby się fajnie odklejało od rąk i nie przyklejało się, bo się fest kleiło, ale podsypała se to, także w razie potrzeby też se podsypcie. I teraz wstawiamy to do miski, żeby nam się to ciasto podwoiło. Przykrywamy ściereczką, jak macie jakieś ciepłe miejsce albo jakiś rozgrzoty piekarnik na pora stopni, na około, teraz takie no godą, 2 godziny. Może to być prędzej, musicie patrzeć, jak wam to fajnie będzie rosło, nie? I jak mi to urośnie, to pokażę wam, co będziemy robić dalej. No i jak nam tam to ciasto pomału rośnie, to możemy się zająć tym farszem. Tu mam te jabłka obrane, wyczyszczone i pokrojone w taką, można powiedzieć, kosteczka. I teraz na wolnym ogniu dam te jabłka do garca i na wolnym ogniu będziemy je z tym 2 łyżkami cukru dusić, żeby nam się, tu sobie ten cukier jeszcze tak, podusiły. Jak będziemy mieć dość trochę soku, to po prostu na sito i będziemy je trochę odsączać na tym sitku. Będziemy widzieć, jak to się nam zrobi. Pod przykryciem dusimy teraz te jabłka, żeby nam zmiękły. No i tutaj moje jabłuszka już są miękkie. Teraz se dodam wszystko na sitko. Dużo soku tu nie ma, ale zawsze coś tam. Także dam to na sitko i zaraz się zajmę tym ciastem, bo już mi fajnie urosło. Tak jak już na początku go dała, możecie, nie musicie do tych jabłek dać cynamon. My lubimy cynamon, więc ja se to trochę pocynamonuję, żeby trochę tego cynamonu było tam w tych naszych drożdżówkach czuć.
Także teraz se to wszystko wymieszam. To jest tak opcjonalnie. Kto lubi, ten dowo, kto nie lubi, ten nie dowo. No i tak te jabłuczka wyglądają. Poczekam, aż lekko przestygną i będziemy robić te nasze drożdżówki dalej. No i tutaj mam te wyrosnyte ciasto, fajnie nam urosło. Teraz se go wyciągnę z miski. Troszkę se blat potrzepia mąką, bo będziemy te ciasto nasze rozwałkowywać. A że mąka mam tu, to muszę po nia iść, ale leciutko ino tak poczepiemy. O, tu se to tak domy. Ta miska odłożę. I tak to wygląda te nasze ciasto. Go trochę jeszcze pognieta przed wałkowaniem. Tak. Fajnie się nie klei, fajnie się wyrobio. I będziemy teraz wałkować i wycinać <clears throat> prostokąty. Także tak to wygląda. No se wyciągnę teraz kulok, bo się zapomniała. Tu mam kulok. No i będziemy kulać. Będziemy kulać tak naokoło, ja myślę, półtora, pół centymetra. Rozwałkujemy to ciasto, żeby nam to fajnie wyszło. I se go rozwałkuję i widzimy się zaraz. No i mam to już rozkulane. Mam taki fajny nożyk i teraz będę tutaj na prosto to ino tak wykreja, żeby nam to fajne, równe wyszło. Tak. Weźmiemy to. No i teraz krejemy takie prostokąty. Ja wiem, jakie tam wielkie chcecie. No ale mniej więcej ja to będę miała kańś, tak myślę, z 7 cm, 8, coś takiego. No i tu se to tak na 3 podzielimy.
Abo ôbejrzymy, wiela mi wyjdzie. Na jednym przykładzie wōm pokŏżã, jako to robiã. Tu je już taki prostokōncik, dŏwōm jedna łyżka tego farszu. Ô, tak. Teraz se to tu fajnie weźmiymy i skleimy tyn ciasto z tym farszym po brzegach. Ô, dość tak palcym fajnie to sklejōmy. Teraz bierã tyn nożyk i nacinōm takie paseczki. Tak po środku, niy? Ô, tak i tak. I bierymy, niy wiym, czy to widać, bierymy to tak i sklejōmy to jeszcze rŏz te brzegi i wychodzōm nōm takie malutkie, fajne drożdżōweczki. Jŏ se je teraz wszyske zrobiã i ôdstawiã na 30 minut jeszcze do wyrośniyńcia. I potym powiym wōm, co dalij. Może jeszcze jedna. Jŏ jōm odłożyła tam na, ô, tu na blaszka, ô, sorry, wyłożōnŏ papierym do pieczynia. Może wōm jeszcze jedna pokŏżã, jako to zrobiã, tak. I może to bydzie lepsze widzieć teraz, niy wiym. Tu dŏwōm zaś ta łyżka tego farszu. Bierã tu tyn ôn, ciasto i kleimy po brzegach, tak, żeby nōm sie to fajnie wszysko posklejało. Ponacinōmy paseczki, tak, tu po tym naszym ônym i kleimy wszysko to pod spodek, a tu brzegi se fajnie palcami sklejōmy. Także tak se to wszysko teraz zrobiã. Jak nōm zostanie tego ciasta, ni, to jeszcze rŏz rozwałkujã, zrobiã wszysko, co tu mōm to ciasto, postarōm sie wyrobić. No i jŏ już tu mōm te nasze drożdżōwki fertig. Wyszło mi 13 sztuk, jedna myńszŏ, drugŏ wiynkszŏ, ale coś mniej wiyncyj tak to powinno wyglōndać i tak to u mie wyglōndŏ. Żech se już roztrzepała tu jajko i przed wsadzyniym do pieca posmarujymy kożdŏ drożdżōwka tym roztrzepanym jajcym z kożdej strōny, tak żeby nōm sie potym fajnie zabrōnzowiyła i świyciła.
No i tu już mōm ich poszmarowane tym jajcym. Ôczywiście jak ich posklejocie, docie tyn farsz, posklejocie, to ich trzeba bez posmarowania na 30 minut zostawić, leżakować, to żech już powiedziała. I teroz to dōm do piekarnika rozgrzotego na 200 stopni na ôkoło 25 minut. Musicie patrzeć, kożdy piekarnik, jak już zawsze godōm, inaczyj piecze. Także jŏ to dŏwōm do piekarnika, jak to bydzie gotowe, jak to ôstygnie, to pokŏżã, jako wyglōndajōm na kōniec. No i te drożdżōweczki sōm już fertig. Tak to mniyj wiyncyj wyglōndŏ. Teroz weźmiymy jedna, niy wiym kero, może być ta. Tak to wyglōndŏ i pokŏżã wōm, jak to wyglōndŏ w środku. Przekrojymy to na środku, żebyście tyż mogli ôbejrzeć, jak to wyglōndŏ w środku. W środku je tyn nasz jabłkowy farsz. Jeszcze sie trocha kurzi. I tak jak godōm, jŏ mōm z cynamonym, niy musicie dŏwać cynamonu. Skosztujã z wami. Bardzo pyszne. Na zima, na świynta, na takie ô zimowe wieczory. Polecōm jak nojbardzij. Je trocha czekaniŏ, bo wiadōmo, te drożdżowe ciasta to trzeba trocha czekać, ale ôpłacŏ sie. Jak wōm sie filmik podoboł, łapka w gōra, kōmentujcie. No i co, życzã wōm dużo zdrowia przede wszystkim, wszystkiego dobrego i do nastympnego filmiku. Pa, pa!